Pedro Regis, Anguera w Brazylii. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, wraz z krótkim komentarzem po orędziu. Kochane dzieci, zmierzacie ku wielkiej wojnie. Bronią, która da wam zwycięstwo, jest prawda. Ufajcie Jezusowi, nie lękajcie się. W tej wielkiej wojnie Jezus będzie walczył razem z wami. Kochajcie prawdę i brońcie jej. Ja już wam ujawniłam plany nieprzyjaciół. Idźcie z ufnością, gdyż już wam wskazałam oręż dla waszego wielkiego zwycięstwa. Cokolwiek się wydarzy, nie zapominajcie. We wszystkim Bóg na pierwszym miejscu. Troszczcie się o swoje życie duchowe. Ja jestem waszą matką i was kocham. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Komentarz. Widmo wojny światowej niemal z każdym miesiącem staje się coraz bardziej realne. Tym niemniej prawdziwą i dużo większą wojną, która już się toczy, a w najbliższych latach będzie jeszcze nabierać intensywności, jest wojna duchowa. To jest ta walka tocząca się w każdej duszy i o każdą duszę, o życie wieczne każdego człowieka. Maryja jest naszą niebieską dowódczynią w tej walce, która odkrywa przed nami plany nieprzyjaciela i wskazuje drogę i narzędzia, by go pokonać. Triumf jej niepokalanego serca jest pewny. Trzymajmy się jej i pozwólmy jej się prowadzić według woli Bożej, abyśmy i my mieli udział w tym triumfie. 18 maja 2021.